Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających. Wczoraj wieczorem Łukasz Różański zdobył pas w kategorii Bridget Federacji W B C i wygrał w pierwszej rundzie przez nokaut, to wszystko wiemy. Chciałem tylko mu pogratulować tej walki, zdobycia mistrzostwa, bo w swoich filmach mówiłem, że nie mamy w Polsce bokserów oprócz Fiodora Czerkaszyna, że no powoli, powoli boks umiera w Polsce. A tu taka niespodzianka, muszę przyznać, że ja w Łukasza Różańskiego nie wierzyłem, nie wiadomo skąd się wziął, przynajmniej dla mnie. Nagle się pojawił, wygrał z Izu, wygrał ze Szpilką. No ale te walki były na tyle mm, krótkie, niewyraźne, że no, ni, ni, nic nie wiedziałem na temat Różańskiego. No i ta walka też nie dała mi odpowiedzi, na co stać tego boksera. W każdym bądź razie ten film jest po to, żeby mu pogratulować i trzymam kciuki za dalsze obrony. Jest, niewątpliwie jest to sukces, nie ma co tutaj mu pomniejszać tego sukcesu, bo tego drugiego boksera to ja też nie znałem, tego Babicza, też nie wiadomo skąd ten bokser jest. Także czekam na jakiś wielki pojedynek ze znanym bokserem, żeby Łukasz się sprawdził i oczywiście życzę mu, żeby wygrał. W każdym bądź razie wielkie gratulacje. Chciałem tylko powiedzieć, że oglądałem dzisiaj rano Polsat News i na Polsacie nie było nawet wzmianki o tym, że Łukasz został mistrzem świata, więc jak widzimy, w Polsce różne rzeczy się dzieją, że nawet telewizja niby taka wiadomości najbardziej oglądane, najbardziej godne zaufania, tak się chwali Polsat, nie podaje takiej informacji w wiadomościach sportowych. Także taka moja uwaga, gratulacje, do usłyszenia, hej, w następnym odcinku.